Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii Pick a Card, czyli wybierz kartę i sprawdź. I dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować właśnie tą serię w odniesieniu tego, czy, e, czy ta osoba do mnie wróci, czy on, ona myśli o powrocie, czy jest możliwe między Wami pojednanie. Zatem jeżeli stoicie przed takim dylematem, możecie poprzez wybór odpowiedniej grupy kart poznać e, odpowiedź. Zaznaczam, możecie to traktować jako horoskop ogólny, czy też tak jak horoskop. Może to być forma zabawy, e, sprawdzenia tutaj tego, jak się to z Wami wibruje, czy też z Wami rezonuje. Zatem jak najbardziej forma zabawy, ale jeśli gdzieś tam energetycznie wyczuwacie, że to jest dla Was, to również w ten sposób możecie to potraktować, tą prognozę, czy też właśnie tąże serię. Zanim zaczniemy tutaj, podpowiem tylko tym, którzy gdzieś tam pierwszy raz się tutaj właśnie pojawili. Witam Was bardzo serdecznie. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak nazwa kanału wskazuje, jestem tarocistką Agiatis. Pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Na kanale są różnego rodzaju treści ezoteryczne, czyli nauka tarota, horoskop, właśnie pick a card, numerologia i takie dwie serie, dzięki którym macie możliwość uzyskania odpowiedzi na Wasze pytania. Gdy macie jakiś dylemat, problem, wysyłacie es em es a i w odpowiednich jakby treściach uzyskujecie odpowiedź na YouTube. Jak to wygląda? Na dole zerknijcie w opis filmu, ale tutaj też powinien się pojawić w proponowanych, a właśnie ostatnio zrealizowany przeze mnie film, tak abyście mogli zerknąć, w czym rzecz. No dobrze, no to zaczynamy. Włączam tutaj podgląd na karty, moi drodzy. Ok. Ok, mamy trzy grupy kart. Pierwszą, drugą i trzecią. Zastanówcie się chwilkę. Ja nie widziałam jeszcze, co jest pod spodem. Dla mnie to też będzie mm, pierwszy raz, gdy patrzę na tą, na tą grupę kart. Zatem tak, jedną z trzech grup kart zadajecie pytanie, czy on, ona myśli o powrocie, czy jest możliwy powrót, czy my do siebie wrócimy. Gdy stoicie przed takim dylematem, to też możecie w formie gdzieś tam a, wyboru tutaj układu kart sprawdzić. Są trzy karty, które w każdej grupie po trzy karty plus karta rada, gdzie będzie co jest za tym, że gdzieś tam może się to zadziać, co jest w przeciwieństwie, jaka jest rada dla Was w tej całej historii. No i A tutaj właśnie też to się będzie realizowało. No to tak, osoby, które wybrały grupę kart numer jeden. Pierwszą, tu kartę radę zostawimy. Pierwsza karta, co jest jakby na tak. Mhm. Co jest na nie i co tutaj jest wynikiem tejże sytuacji. I karta siły, karta jakby tutaj mm, informacyjna na tak. Karty pokazują tutaj, że gdzieś tam macie tą wewnętrzną moc, która gdzieś tam mogłaby próbować realizować takowe działania. Ale jest tu szóstka buław, a szóstka buław mówi o tym, że ten powrót, jeśli miałby się zrealizować, będzie tylko chwilowy, jeśli pewnych rzeczy nie przepracujecie. Szóstka buław mówi o sukcesie, o zwycięstwie, ale tak zwanym pozorowanym, pozornym, takim, który gdzieś tam jest, cieszę się chwilę, a później tego nie ma. Karta wynikowa, tutaj jest ósemka, ósemka buław. Jeśli popracujecie nad komunikacją i nie będziecie powielać historii, które gdzieś tam Was poróżniły, macie bardzo wielką szansę na to, żeby to pojednanie się ziściło. Zatem, czy on, ona do mnie wróci, czy mamy szansę? Karta siły, wbrew pozorom, nie mówi nic na siłę. Mówi o tym, że trzeba do tego mądrze podejść, dojrzale. Tutaj warto popracować nad słownością, nad systematycznością, nad takim chwilowym impulsem, żeby one się nie realizowały. I karta wynikowa jest, macie szansę, jeśli przepracujecie pewne rzeczy. Jaka jest rada dla Was? Karta gwiazdy. Karta gwiazdy, docencie siebie, patrzcie na tą drugą osobę, no dosłownie tak, jakby no, była waszą gwiazdką, dosłownie tak. Karta gwiazdy w tej karcie mówi o tym, żeby jednocześnie, troszkę jak w umiarkowaniu, to co dajesz, zbierasz, tak? Bo w umiarkowaniu zostaje to, czyli normalizujemy, a tutaj co wyślesz, to zbierzesz. Zatem tak to jest przy tej grupie kart. No dobrze. No to zobaczmy dla tych, którzy wybrali drugą grupę kart. Co jest na tak, co jest na nie i karta wynikowa. I tutaj, jeżeli wybraliście tą grupę kart numer dwa, tu trzymam ciągle kartę radę, za którą za chwilkę wyciągnę i odkryję ją. Karta co jest za. Trzeba być konsekwentnym i cierpliwym, ale również i systematycznym, ale też jakby nic nie możemy przyspieszyć, nic nie możemy w tej stronie, z tej strony zrobić, tak? Zatem tu wskazana raczej cierpliwość i systematyczność. To, co jest w sprzeciwie. I właśnie, jeżeli chodzi o kwestię sprzeciwu, w zależności jaki wasz związek był, Czy byliście osobami, które tworzyliście jeden do jeden, czy już mieliście aspekt rodziny w sobie, przy sobie, bądź ktoś na przykład ma dzieci. I teraz tak, to co może być nie? Inne widzenie historii rodziny, inne patrzenie na strukturę związku, bądź w jakiś sposób nieakceptacja dzieci też może być tego powodem. I wynik piątka mieczy nie definiuje tego, że wy powracacie do siebie. Niestety, karta piątki mieczy mówi o takim pyrrhusowym zwycięstwie, że im, ba- im bardziej się będę starał, im bardziej będę się starała, gra nie jest warta świeczki, dosłownie. Zatem może być takie coś, że ach, wygrałem, wygrałam na tej zasadzie, udało się, ale już jesteście tak umęczeni, tak umordowani, a w międzyczasie oszukani, że nie do końca jest to chyba nawet dla Was dobre, żeby się starać o ten powrót. Jaka jest karta rady? Karta rada mówię, mówiąca o tym, daj sobie szansę, sobie szansę na lepsze jutro. Co to dla Ciebie oznacza? To będzie tą szansą, to co Ci przyszło teraz a właśnie do głowy. Zatem w tych e, historiach nie definiuje się powrót jako coś dobrego i owocnego, bo możecie poczuć się oszukani. Zatem tak. No dobrze, no to popatrzmy, jak to się rysuje, moi drodzy, w grupie kart numer trzy. Co jest na tak, co jest na nie i co jest wynikiem. No proszę, ale karty Was tu zaskoczyły. Co jest na tak? Transformacja, potrzeba zmian. Być może czasem ta transformacja jest na zasadzie muszę docenić to, co straciłam, straciłem, ale muszę to zobaczyć, dotknąć, doświadczyć. To, co jest w sprzeciwie, im dłużej ta rozłąka się realizuje, tym trudniej będzie to poskładać w całość, żeby się nie oddalać, bo będzie trudniej. Karta rada, tutaj cierpliwie dokładać ziarnko do ziarnka, nie na zasadzie musisz wrócić, koniec i kropka, bo ja tak chcę i tak dalej, tylko cierpliwie wchodzić ponownie w ten powrót, jak najbardziej. Można inwestować, bo macie szansę zebrać plony z tego powrotu, jak najbardziej, ale musi być transformacja. Karta rada. Nie używajcie półsłówek. Nie chrońcie drugiej osoby przez pryzmat nie, ja jej nie powiem, bo ona nie zrozumie. Nie, ja jemu tego nie mogę powiedzieć, bo on to źle opacznie zrozumie. Przez pół prawdy, pół słówka czujemy się oszukani. I to poczucie oszukania może spowodować, że wtedy gdzieś tam się rozchodzicie, a wcale nie musicie. Zatem taki jest tutaj ten układ dla Was kart. Mam nadzieję, że ta seria Wam przypadnie też do gustu, że ten rodzaj filmików również i że ten konkretny filmik również Wam się spodobał.
bo bardzo się cieszę, że ta to pick a card, czyli wybierz kartę i sprawdź, jest Wam bliskie i widzę, że wielu z Was do tego podchodzi w formie też zabawy, z czego się bardzo cieszę. Tutaj już wyłączę. W formie zabawy, ale również, że piszecie mi w komentarzach, którą grupę kart wybraliście, jak to z Wami rezonuje, czy jesteście na tak. dziewięćdziesiąt procent ludzi pisze mi, że na tak, niektórymi to nie rezonuje, ja to rozumiem, że to się nie potwierdza. To jest tak jak z horoskopami, z horoskopami ogólnymi, że nie ze wszystkimi będzie rezonowało um, tutaj. Zatem tak to wygląda. Pamiętajcie też o tym, że będą dla Was niespodzianki, dla tych, którzy czytają opisy. A zatem w tutaj seriach horoskopowych lub pick a card, ale myślę, że w pick a card będę to zostawiać, jakąś dla Was informację, wiadomość i w komentarzu, gdy będzie odniesienie do tego, bądź do pytania, które właśnie padło w filmie, a będzie dla jednej osoby w miesiącu ode mnie niespodzianka. Zatem szukajcie, a znajdziecie, czytajcie opisy, bo nigdy nie wiadomo, kiedy właśnie ta niespodzianka się dla Was będzie pojawiać. Zatem ściskam Was bardzo mocno, życzę Wam dużo miłości, sukcesów na każdej płaszczyźnie życia, no i oczywiście dużo, dużo dobrych ludzi i uśmiechu, tak na co dzień. Ściskam, całuję, pa pa!